Witajcie, mam na imię Michał, jestem pastorem Kościoła Chrześcijańskiego Zwycięstwo. Razem z ekipą tworzymy ten kościół, żeby bardziej poznawać Jezusa, żeby wzrastać w Nim, żeby doświadczać Jego miłości i Jego mocy. Wierzymy, że Jezus jest taki sam wczoraj, dziś, na wieki. Doświadczamy, że On żyje, dotyka naszego życia, pomaga nam w codzienności. Przyłącz się do naszego kościoła. Rozpoczynamy nasze spotkania od 1 września w Sanoku przy ulicy Jagiellońskiej. Wszystkie informacje znajdziesz na naszym profilu na Facebooku. Kościół Zwycięstwo Krosno Sanok. Zapraszamy Cię, dołącz do nas. O, Michael!
<laughs> Jak się masz? Dobrze.
Bardzo dobrze.
<laughs> Jezus cię kocha.
Chcę, abyś wiedział, że Bóg cię kocha i posłał swojego Syna po to, aby umarł za ciebie. On jest żywy teraz i chce być żywy także w twoim życiu. Nazywam się Michael i nie jestem prawdziwym Jezusem, ale mówię ci, że prawdziwy Jezus zstąpi z nieba na ziemię po to, aby cię nawiedzić. Przyjdź do tego kościoła, doświadczysz Jezusa. Niektórzy z was może po raz pierwszy w życiu. Jezus nie jest religią, On nie jest myślą. Prawdziwy Jezus żyje teraz i chce, abyś Go doświadczył. On chce przyjść do twojego życia i chce ci wybaczyć i uczynić każdą rzecz nową. Jeżeli jesteś chory, przyjdź do tego kościoła. Jeżeli potrzebujesz wolności od alkoholu albo od depresji, przyjdź do tego kościoła, ponieważ Jezus czyni wszystkie rzeczy nowymi.
Tak jest.
Niech Pan obficie ci błogosławi. Ojcze, modlę się, abyś pobłogosławił każdą osobę, która to ogląda. Panie, daj im pragnienia, aby oni nie tylko przyszli do tego kościoła, ale modlę się, Ojcze, abyś Ty dał im doświadczenie swojej miłości, abyś objawił im swoją miłość. Mów do ich życia. Dziękuję Ci za uzdrowienie każdej osoby. Dziękuję Ci, że objawisz im swoją miłość w imieniu Jezusa. Amen.
Amen. Zapraszamy.